A, z tej strony. Przyjeżdżamy na stację z wizytą za 20 minut. Dobrze, jest pan gotowy na taką wizytę?
Znaczy ja nie wiem, czy mogę przyjąć.
Dlaczego nie?
Bo jestem pracownikiem, a właściciela nie ma.
Mhm. No nie wiem, bo my jesteśmy właśnie w drodze z Krakowa. I musimy odbyć taką inspekcję i sprawdzić, czy jest wszystko ok, czy nie ma nic przeterminowanego i te sprawy.
Mhm, dobrze.
No to jest pan gotowy na tą inspekcję, czy nie?
No, zaraz zadzwonię do właściciela i mu przekażę tą wiadomość.
No ale co, pan nie ma uprawnień, czy coś takiego?
No, raczej nie mam.
Nie ma pan uprawnień. No to w takim razie lepiej niech pan zamknie stację, bo dostanie pan 5000 grzywny.
No to za chwilkę zadzwonię do właściciela.
Dobra, nie dzwoń do właściciela, bo żartowałem. <laughs> Słyszysz?
Cieszę jaja, no.
<laughs> Żartowałem, na razie.